I to nie jest 1 kwietnia. Jest bardzo ważna informacja i nowina podana do powszechnej wiadomości, że będzie sezon
Że będzie sezon trzeci, chociaż Państwo nie widzieli jeszcze sezonu drugiego, który pojawi się na platformach jesienią.
Netflixa, tak.
A zanim on się pojawi, to my się weźmiemy już powoli do pracy nad trójką.
I powiedz mi, bo jak pierwsze co jak przyszłaś, to powiedziałaś, o ja już niedługo do Kolbuszowej jadę. To jest taka ekscytacja wciąż?
Myślę, że tak. Ten przyjazd, myśmy pierwszą część kręcili zimą i jesienią. Pamiętacie Państwo pewnie to błoto sławetne i jadąc tam latem na dwójkę tak zwaną, na drugą serię, cieszyliśmy się, że nie będzie błota. Okazało się, że błoto w tym upale zmieniło się w pył.
To nic przy upale.
Pył, który po prostu zagrał znowu pięknie jak w westernach.
Unosił się? Ok.
Więc mamy aurę taką westernową, było potwornie gorąco. Jak zwykle miałam paręnaście kilogramów ważące sukienki wymyślone, zaprojektowane przez Tomka Ossolińskiego, ciężkie potwornie. Chłopaki zresztą też, kontusze, zbroje, skórzane buty.
Tak.
Jakoś żeśmy sobie z tym upałem radzili, ale jadąc tam nie spodziewałam się, że jak wjadę na ten teren, gdzie jest nasza Adamczycha wymyślona, ustawiona, ona tam stoi, czeka na nas na terenie skansenu w Kolbuszowej, że to będzie tak jak trochę, jak się wracało na wakacjach na obóz w to samo miejsce.
Mhm.
No, my tam jesteśmy rzeczywiście zamknięci, jesteśmy ze sobą cały czas razem. Czasami uciekamy gdzieś na chwilę do domu, do Warszawy, ale jesteśmy tam i to miejsce jest przepiękne, przecudowne i trochę już jest nasze.